Siemaneczko, siemaneczko na nowym kanale. Dzisiaj gramy na Scary Sharma Kiosk. Ta gra stała się wiralem. Więc gramy dzisiaj. Oczywiście sami. Najwyżej jak napiszecie w komentarzu, czy chcecie ze mną grać, to oczywiście pogramy razem. Jak ten film będzie pokazywać mój drugi ekran, a nie pierwszy, to ja zwariuję. Bo i tak pokazuję wam się obecne studio, jak nagrywam. I to, co nagrywam, ale jest mało tego. I na głównym ekranie widać pełne. Więc nie wiem, czy będzie, ale jak najwyżej będzie na drugim ekranie, to będziecie widzieć trochę. Bo jakby to trochę w to grałem. I ja tylko co jedynie stąd pamiętam, że kiedy ja gram, to prawie ludzie nie przychodzą. A ja i tylko wiem, że za czwartym lub pierwszym razem przychodzi do mnie taka anomalia i tańczy z czterema literami. Pyk, otwier, dobra. Grill włączony. Ej, ja chyba po tym odcinku poproszę rodziców, czy zamówił kebaba. Normalnie. Pominąć tutorial. Dobra, chodźcie ludzie. Czytaj zasady. No. Przeczytałem, kurde, zasady. Brepsi. O, dzień dobry. Dwie szarmy bez grillu oki. I wiecie co, ja na drugim ekranie tutaj, gdy wczoraj grałem, to za czwartym razem pokazywała mi się jakaś postać. Włączyłem nocną wizję i dalej ją widziałem, weszłem i nikogo nie ma. Normalny gościu jesteś. Dwa kebaby. Pyk. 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 A mięso jeszcze. Ile to trwa?
Ja będę musiał to 5 razy tam podchodzić. Obrót. I masz. I jeszcze jedna. Sos. Pyk. Sery chyba to się nazywa. Pyk. Sałatka. Pyk. Mięso. Pyk. Oto twoja szarma. Miękki i jadalny, dziękuję. I nigdy już nie przychodź w środku nocy. I nie ma tego gościa. Nasz... A nie to ten gościa, który dał. O, widzę tam już kogoś, jak idzie. Widziałam przed chwilą tam kogoś. No teraz idzie. Kamera bezpieczeństwa. Ten gość, o, jest. Czy to jest po prostu jego pachy, czy taki potwór? Nie wiem. Tutaj nikogo nie ma. Nie ma. Hej, jedna szarma poproszę. Oczywiście masz spacer po później. Szczerze mówiąc, wieczorem tutaj trochę, ale już twoja szarma na pewno będzie, rozumiem, będzie, za chwila będzie gotowa. W porządku, będę czekał. Nie wiem, po co ja to w ogóle czytam. Mięso. A poczekaj, ja to możesz dodać? Ja to musi się... To już się skończy, to tylko na 5 kebabów. I, ale ci wy fryzjerzy fajną fryzurę zrobili. Jak to jest tak myślicie, to zostawcie suba. Grudzień, piątek. Ej, to oni... To jest Wigilia! Teraz widziałem, jak tutaj coś... Wow! Ej, czemu ona ma białe oczy? I jakaś patrzy na jakiś dziur. Czemu ona ma takiego zeza?
Czemu ona miała takiego zeza? Widzicie to samo co ja? Ona ma jakiegoś zeza. Patrzę na jaśniejszy ekran i ona ma jakiegoś zeza. A boję się. Dobra, zrobię pani kebaba. Ale się panią boję, bo pani z dziewczyną Herobrine ma. A poczekaj. Umieść. Czy tutaj coś? Witaj na nocnej zmianie, zachowaj spokój i przestrzegaj zasad. Jeśli uśmiechnięty klient przyjdzie, dam mu napój gazowany. Mokra, ruchoma rączka, którą ci podaję, musi pozostać za blatem. W piątek około drugiej nad ranem przyjedzie samochód bez kierowcy, to jest kontrola, natychmiast wyjdź przez tylne drzwi, nigdy nie patrz na stoisko Sharma podczas inspekcji, nigdy. No i właśnie tu jest problem. I przyjechał jakiś samochód, to mam wyjść? Widzowie, ja się boję. Nie wychodzę. A tam był jakiś samochód bez kierowcy. Widzowie, może kończymy nagrywanie, bo ja się na serio boję. Pa, pa. Widzimy się następnym razem. Ale tam widzieliście, że był kierowca bez, a to trzeba wyjść, dlatego się boję. Pa, pa.